Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy niech będzie z wami wszystkimi. Gromadzimy się, aby pożegnać naszego brata Krzysztofa. Jego śmierć wypełniła bólem jego rodzinę i wielu z nas. Bierzemy udział w ich cierpieniu i wyrażamy im nasze współczucie. Pragniemy być z nimi w ciężkiej dla nich chwili. Wierzymy, że spotkamy naszego brata Krzysztofa w domu naszego Ojca. Panie Święty, Nieśmiertelny, który przez śmierć swoją otworzyłeś Twoim wiernym bramy życia. Odpuść naszemu bratu wszystkie grzechy. Królu Przedwieczny, nie oddalaj go od siebie, ale swoją zwycięską mocą wprowadź go do miejsca światłości, szczęścia i pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Chwała nie przebacz nam, Ojcze, zapomnij nas, zapomnij nam nasze winy, przywołaj, kiedy zbłądzimy. Ojcze, zapomnij nas, zapomnij nam nasze winy, przywołaj, Kiedy zbłądzimy, Ojcze, zapomnij nas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Wiemy, że wskutek ludzkiej skłonności do złego popełniamy grzechy. Przed Najświętszym Bogiem nikt nie jest bez winy. Dlatego chcemy złożyć za naszego brata Krzysztofa ofiarę eucharystyczną jako zadośćuczynienie za jego grzechy. Prosimy Boga, aby go oczyścił od wszelkiej winy i dopuścił do społeczności świętych. Pogrążona w bólu i smutku rodzino świętej pamięci Krzysztofa, drodzy przyjaciele, sąsiedzi, znajomi naszego zmarłego brata. Krótka maksyma obrzędu pogrzebowego stawia nam przed oczy dzisiaj takie zdanie. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Ludzkie życie jest zawsze sumą naszych decyzji i wyborów. Przez całe nasze życie stajemy przed drogą, która jest drogą prowadzącą do Pana Boga albo od Niego odchodzącą. Jak napisze święty Paweł w liście do Rzymian, każdy z nas o sobie samym zda sprawę Panu Bogu. Każdy z nas. Każdy z nas tutaj na ziemi ma też jasny drogowskaz, który jest zapisany na kartach Ewangelii, który jest zapisany decyzjami, słowami i wyborami Pana Jezusa i Jego uczniów, Jego naśladowców. Także my, jako osoby ochrzczone, w naszym życiu jesteśmy włączeni do tej wspólnoty naśladowców Chrystusa. Także my w naszym życiu mamy iść tą samą drogą, którą On wyznaczył, drogą miłości i Miłosierdzia. Dlaczego właśnie ta droga jest nam niejako zadana? Dlaczego ta droga jest wpisana jako nasz cel naszych codziennych wyborów i decyzji? Bo tak naprawdę tylko miłość ma znaczenie i tylko miłość po nas pozostanie. Ludzkie ciało obróci się w proch. Zostanie mogiła, krzyż i epitafium umieszczone na płycie nagrobnej. Ale prędzej czy później cmentarz staje się miejscem, które odwiedzamy na ogół raz do roku, w uroczystość Wszystkich Świętych. A dużo bardziej cenny, dużo bardziej wartościowy jest ten pomnik, który budujemy swoje, budujemy sobie swoim życiem, naszymi decyzjami i wyborami. Ten pomnik nie jest budowany ani z kamienia, ani nie jest odlewany ze stopów metalu. Nie da się go także wyrzeźbić w drzewie. Ten pomnik budujemy na ludzkich sercach, sercach osób, które spotykamy w naszej codzienności, w sercach członków naszej rodziny, współpracowników, przyjaciół, znajomych. Budujemy go naszymi słowami i czynami. Budujemy go wtedy, gdy wybieramy dobro i niestety także wtedy, gdy wybieramy zło. Ale zawsze w tych wyborach mamy latarnię i drogowskaz. Mamy światło, które rozprasza wszelkie ciemności, które zawsze daje nadzieję i nigdy nie gaśnie. Zauważmy, współwiszący łotr nie zdążył zrobić tam na krzyżu nic dobrego. Nie nadgonił swoich uczynków, pewnie złych, dobrymi uczynkami. Jego ręce były przygwożdżone, jego stopy były przygwożdżone, ale jego serce było otwarte na dar Bożego miłosierdzia. Pewnie słyszał o Jezusie, pewnie wiedział, kim jest, bo tam na krzyżu wypowiada najpiękniejszą modlitwę. Jezu, wspomnij na mnie, gdy będziesz w królestwie swojego Ojca. I słyszę to zdanie, którego życzę każdemu z nas. Zdanie, które jest centrum i celem naszego życia. Dziś ze mną będziesz w raju.
Modlimy się dzisiaj w tej intencji dla naszego brata świętej pamięci Krzysztofa. Prosimy, aby właśnie to zdanie Pana Jezusa, ta obietnica Chrystusa stała się także Jego udziałem, stała się także dla Niego dobrą nowiną, tym światłem, które rozprasza ciemności świata i ukazuje nam najpiękniejszą drogę i najpiękniejsze miejsce, do którego tutaj pielgrzymujemy, budując nasz pomnik na sercach tylu osób, które codziennie spotykamy w swoim życiu. Módlmy się także za jego bliskich, za jego rodzinę, przyjaciół, dla nich o pocieszenie, bo chrześcijanie w tym duchu i w tym kluczu dopełniają dwa obowiązki miłości: pochowania umarłego i modlitwy o jego zbawienie. Idźmy drogą, którą tam na Golgocie ukazał nam Chrystus, drogą miłości miłosiernej, drogą Boga, który jest niepojętny i nieogarnięty w swoim miłosierdziu i przebaczaniu. Amen. Pogrążeni w bólu po śmierci świętej pamięci Krzysztofa, skierujmy do Boga nasze wspólne modlitwy i błagania. Boże, umocnij wiarę Twojego Kościoła, w którym przez zbawcze sakramenty oczyszczasz nasze dusze z grzechów i przygotowujesz na spotkanie z Tobą. Ciebie prosimy. Boże, oczyść naszego brata Krzysztofa z wszelkiej zmazy grzechu i dopuść go do grona zbawionych w niebie. Ciebie prosimy. Boże, ześlij pokój do serc bliskich naszego zmarłego brata Krzysztofa i wlej w nie nadzieję płynącą z wiary w życie wieczne. Ciebie prosimy. Boże, przyjdź z pomocą osobom chorym i konającym. Obdarz ich miłosierdziem i przebaczeniem. Ciebie prosimy. Boże, otwórz bramy Twego miłosierdzia dla naszych bliskich zmarłych, aby mogli zamieszkać w domu Twoim na wieki. Ciebie prosimy. Boże, przez doświadczenie śmierci osoby bliskiej pobudź nas do refleksji nad celem naszego życia na ziemi i tchnij w nas tęsknotę za życiem wiecznym w niebie. Ciebie prosimy. Boże, miłosierny Ojcze, przyjmij nasze pokorne błagania, które z wiarą i ufnością kierujemy ku Tobie, przez Chrystusa, Pana naszego.
Wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.